Witam, witam bardzo serdecznie, tu Człowiek w Kapeluszu. Można powiedzieć, że mój urlop się skończył. Był problem techniczny, ale został rozwiązany. Zapomniane było hasło, ale już jest hasło odzyskane, także działamy. Ja planuję wrzucić to jeszcze dzisiaj, czyli dzisiaj mamy niedzielę, czwarty, dzisiaj postaram się to zmontować i wrzucić. A dzisiejszy krótki odcinek będzie się nazywał no nie, bo nie, tak jak relacje damsko-męskie czasami. Nie, bo nie, na przykład poznajesz fajną dziewczynę, fajnie ci się z nią gada, naprawdę i po jakimś czasie wchodzicie może już nawet w przyjaźń, chciałbyś coś więcej, chciałbyś coś jej zaproponować, ona powie nie, nie, bo nie i koniec. I to jest koniec dyskusji, to jest nie, bo nie po prostu, tak to bywa. Jak to kolega mój mówi, tak to bywa, że czasami pies się topi, łańcuch pływa. I tak, słuchajcie, i takie właśnie takie rozważania, co by było, a może to miasto, a może to nie, to chyba nie, bo nie po prostu. No jak ci dziewczyna mówi, że nie, bo nie, no to nie, bo nie. Ale ja jestem ciekawy, na przykład jakby się wyjechało do większego miasta, to też by się słyszało, no nie, bo nie. A jeszcze może być tak, że nie, bo się na nas gniewa, tylko jak to rozumieć, no nie, bo nie i koniec. A jak chcesz szerszej odpowiedzi nie, bo nie, no to usłyszysz, że nie, bo nie. Także tak to z tymi dziewczynami i z tymi relacjami tak to bywa, no bo nie, bo nie. No po prostu nie da rady, no nie da rady, no i koniec. I nie da rady. I co będziesz szukał zwady? No jak nie da rady, to nie da rady. Zobaczcie, jaki ładny widoczek mam za oknem. No i jak z dziewczyną nie da rady, no to nie da rady. No po prostu, no. One mają większe pole wyboru. Bo często mężczyźni słyszą, że no nie da rady, no. Bo coś tam sobie w głowie, coś tam sobie dziewczyna umąci, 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 całe życie będzie mąciła, potem całe życie jak kogoś wybierze. O, ale nie gniewaj się na życie też, że jesteś sam, bo jakbyś miał być oszukiwany przez całe życie albo słyszeć, że nie, bo nie, no to lepiej nikogo nie mieć, niż całe życie słyszeć na przykład, że coś nie da rady, nie? Ja sobie spaceruję po ogródku, jest fajnie, ale za chwilę sobie usiądziemy, dokończymy kawkę. No nie da rady po prostu czasami, no jak kosza usłyszysz, to też nie ma co za specjalnie na życie się gniewać, bo to może życie chce się przed czymś uchronić.
I takie nie, bo nie. Takie nie. Tak jest ten świat po prostu, słuchajcie, złożony. Ten filmik nie będzie krótki, tylko chciałbym wam wytłumaczyć, bo patrzcie wszyscy dookoła, jak jest dziwnie. Czy to jest kwestia małych miast, małych miejscowości, czy może tak jest w całej Polsce, ale to mnie dziwi. Bo wiecie, najgorzej to dobrze, że my swoich myśli nie możemy czytać. Jakbyśmy tak przeczytali takiej myśli takiej dziewczyny, co tam mówi nie, bo nie, no to może byśmy się dowiedzieli czasami za dużo i by na nas to źle wpłynęło po prostu. Też tak mi się po prostu wydaje, <laughs> że może czasami lepiej rzeczywiście usłyszeć te nie, bo nie po prostu i dać sobie spokój. A może jest ci pisane zostać starym kawalerem, tak jak mi, że będę starym kawalerem, ale za to będę człowiekiem po prostu wolnym będę. Będę żadnych, już za dużo i tak mamy ograniczeń, więc po co stwarzać sobie przez związki czy próby kolejne po prostu ograniczenia. I też mamy prawo odmówić też. Nie musimy też wchodzić w blisko w relacje, bo czasami to dziewczyna chce. Wystarczy powiedzieć, no wtedy odwet, no nie, bo nie i jest 1-0, nie? To znaczy 1-1. Nie, bo nie. Nie uda się i nie da rady. Też tak możemy, mamy takie prawo tak powiedzieć. Moim zdaniem takie nie, bo nie. Nie, bo nie. I koniec. I koniec tematu. Bo zobaczcie, dziewczyny może też zbyt dużo oczekują od nas i przez to jest to wszystko, że powstał jakiś taki mit samca alfa i dziewczyny chyba szukają najbardziej takich samców alfa, a takim innym to mówią, no nie, bo nie. Ale to nie ma się coś tak przyjmować. Zobaczcie, byś do pracy musiał iść, bo pojawiłoby się dziecko, byś musiał, byś nie chciał, ale byś musiał. Ale to też działa w obie strony, że te musieć to czasami też znaczy chcieć tak żyć. A czy ty jesteś gotowy na takie życie? To się zastanów i dopiero później wchodź w związki po prostu. Takie nie, bo nie. No nie, bo nie czasami wpływa na nas bardzo, bardzo dobrze i bardzo, bardzo pozytywnie. Chroni nas przed czymś. A może mnie uchroniło? A nie wiem, ale też moim marzeniem jest też kiedyś powiedzieć, no nie, bo nie. No nie, bo nie. No nie da rady, sorry, nie da rady. Także myślę, że to też by było okej, jakby tak człowiek odpowiedział kilkakrotnie. A może jest tak, że dziewczyny budują sobie takie ego na tym wszystkim. Też tak może być, te nie, bo nie.
I te nie, bo nie, no to potem się odbija w związkach, bo to już nie chodzi tylko o chodzenie z kimś czy bliższą znajomość, ale czasami nawet i po ślubie człowiek słyszy te no nie, bo nie, bo nie da rady. No więc jak nie da rady, to też szanujmy się, panowie, i to też powinno działać w obie strony. No jak nie da rady, no to nie da rady, trudno. Jak nie da rady być w związku, no to trudno. To już się nie będę gniewał przecież. Jak nie da rady, to nie da rady po prostu, bo jakby dało rady, to by się to stworzyło. A jak nie da rady, niestety, a może tak musi być. Nie źle, czemu nie? Także to by był taki krótki odcinek po tym dłuższym urlopie i problemie technicznym. Także, ale wstawić i zmontować ten odcinek da radę, także nie należy się przejmować. Trzymajcie się ciepło. Cześć.